Ej, majster, tu silnika nie ma.
Halo? Jakiego silnika? Silnika to w dupie, kurwa, silnik jest z tyłu, ty ośle jebany. Co pan, kurwa, na mnie wyzywa? Czy pana pojebało? To jak mi się zepsuł samochód, to mam co, pchać to? To kurwa se przyjdź sam, baranie. Jebany rolusie. Wypierdalaj mi z tą puną, bo za rok ci wypnę ją, kurwa, i popchnę, kurwa, na dół do tego i chuj. Mam wyjebane na ciebie.
Majster, wywalić ją? Wywalić ją?
No. Wywal ją w pizdu! Bo mnie mi rolus, kurwa, tutaj myśli, że kurwa jest bohaterem. Wyjeb to w chuj! Wyjeb tam, wypchnij im, kurwa, mój chuj, niech se sam bierze. Kurwa, jedna mi usiadła, tak mi, o Jezu, nie, a mi stanął, to myślałem, że nie wysiądę, nie? Ona mówi tak, czy mo wysiąść? A ja mówię, nie wiem. Kurwa, tak mi stał, a jeszcze ona jak ten, to ona chyba usiadła na to, bo już mi się ciepło zrobiło. <laughs> Tu kurwa to wyjście, a mi liwar podniósł, jak ją miałem wypchnąć, to ją mówię, wypycham to coś, nie, przez okno albo coś. Pozdrawiam dziewczyny z do góry, co lubią <laughs> grube ogóry. <laughs> Kurwa jebana!
Co robisz?
Jesteś gamoniu, to podnosi!
Co robisz, chamie?
Chuju pierdolony! Małe patafianie, kurwa! Ja podniosę ile chciałem! Tam, tamtym! Biegi! Odsuń się, bo cię zgnietę! Weź tam! Uważaj na nóżki, kurwa! Obróć go! No nie ma siły! No dalej! No nie masz, kurwa, siły! Mocno! Takiego kurwa balota nie umie wnieść!
To ja będę jechał.
To jest! Kurwa! Mały karakanie! Ja pierdolę, z gamoniem to się kurwa nie da zrobić! To jest osioł, kurwa! Jeszcze by mnie przejechał, chuj! Wiesz, że hamulców nie ma, kurwa, to się... Ładuj to, gamoniu! Języka sa nie ugryź, ty chuju, mały!
Pan mechanik po melanżach, je, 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 bierze dziewczyny na warsztat. O, coś postuka, coś posprawdza. No to teraz będzie.
Prosto jedź!
Nie widzę! A co robisz?
Kurwa, co ty robisz, ty?
Co robisz? Przyczepę pogiąłeś! Przyczepę pogiąłeś!
Kurwa!
Co robisz? To jest do wyklepania to jest! Do wyklepania to jest, rozumiesz?
Kurwa!
Wyjeżdżaj! Wyjeżdżaj!
Wyjeżdżaj, ty chuju mały!